To ja daję beatbox? Okej. No to ja w takim razie zrobię beatbox.
Ej, polecimy taką oldschoolową akcję na szybko.
Ja jestem Bak, w ogóle z Mikołowa. Aha.
I jedziesz, ziom.
Mało, mało, mało znany, mało w ogóle mały człowiek, ale jedźmy z tym koksem.
Ja o nim słyszałem. Ej, teraz wszyscy ręce w górze. Teraz wszyscy ręce w górze. Teraz wszyscy jeszcze w górze. Teraz wszyscy ręce w górze. Powiedz światu, to jest Baku in dogmatu. Jeśli nie wiedziałeś, to dla dogmatów tych, kto się przewieź, jeden się wykreśla. OSTR to spisane jest w powieściach. Na przedmieściach jeden jest stres, to jest jeden i struses. OSTR, rób se sukces, bo wierz mnie, nakręca rap jak narkotyk. Czujesz rapu dotyk, znów nie mam floty, znów jestem gorący. To jest tak, że słów przekaz ma być piekący. Do beatboxu jeden opcjum OSTR bez zażycia koksu. Bez boksu to nieczysty styl freestyle. OSTR życie znów mówi korzystaj. Znalazłem przystań, zowie się w rymach. Nigdy nie złapiesz tego przednie skurwysyna, bo to wygina. Wnioski ostry i papieroski to są takie ciekawostki, tak jak rosyjski. Jeśli nie wiedziałeś, Ryświński się umywa. OSTR zgubiony w alternatywach. Już się pozbywam, przekazuję falę. Jeśli nie wiedziałeś, swoje rymy chwalę. To ten talent, który wypływa jak kometa. OSTR ustaw w komputerze setup. To jest ten, który przekreśla wszystkie opowiastki. Odrzuć swoje maski, to syn nasnacki. OSTR posadzki, tykam nogą. Jeśli nie wiedziałeś, nie ufam przestrogom, bo wrogość wykreślona w rymach trzeba podtrzymać. OSTR nigdy się nie nadymam. Czy ta rodzina? Wszyscy ręce jeszcze wyżej. OSTR karmi was swoim ryżem jak Chińczycy.
Oh no!
Nie jesteśmy przecież dzicy. Mój styl leży na ulicy. Tam szukam przyczyn, tam szukam też lepszego wizerunku. Zależy od gatunku i w gatuk tam co stunku. Jeśli nie wiedziałeś, na meldunku, kropka. OSTR to jest tak, że w środkach tych ukryta prawda. Jaka w tym jest jazda? Żadna ze mnie gwiazda, żaden ze mnie gazda, żadna apostrofa. OSTR nie szlocha, OSTR wie o tym, to Mila kocham, to Tabasco. Idzie muzyka przez miasto, co na lasso. Rzuca rymy jak Picasso na farbę. OSTR słowa twarde, słyszysz beatbox?
Oh.
Nie jestem Picardem, czyli szybko poruszam się biegle. Jeśli nie wiedziałeś, sprawdź pierwszą przepowiednię.
OSTRE.
OSTR dla was Katowice. Nie chcę słyszeć krzyczę, niech krzyk wyjdzie na ulicę.